Jakie są prawdziwe powody, dla których młodzi rezygnują z wiary? I co zrobić, by nasze dorosłe dzieci ponownie chciały żyć wiarą? Karol Porwich i Mateusz Góra pytali o to w Tarnowie uczestników Kongresu Nowej Ewangelizacji, który odbył się pod hasłem Droga do domu. Bóg postanowił się uzależnić od Twojej woli. To Ty dajesz miejsce Bogu albo diabłu. Ten, kogo do siebie zaprosisz, będzie cię posiadał, będzie tobą rządził, pisze ojciec Jacek Salij. Dominikanin w zajmujący sposób przedstawia dziwną granicę między dobrem i złem. Radykalna genderowa ideologia wkroczyła w życie dzieci. To już nie jest medycyna czy chirurgia, to zbrodnia. Alarmującej sytuacji w Stanach Zjednoczonych przygląda się Marek Bober. Tegoroczne naukowe Noble trafiły do ojca sztucznej inteligencji i wizjonerów spełniających swoje marzenia. Jak skorzysta na tych odkryciach ludzkość? Po odpowiedź odsyłam Państwa do tekstu Katarzyny Krawcewicz. Czy możemy się spodziewać wprowadzenia zmian doktrynalnych w Kościele po zakończeniu synodu o synodalności? Odpowiedzi udziela doświadczony włoski watykanista Andrea Gagliarducci. Warszawskie Seminarium Redemptoris Mater posyła księży z różnych krajów w najdalsze zakątki świata. Z jego rektorem, księdzem Matteo Campagnaro, rozmawia Łukasz Krzysztofka. Zakończyły się prace konserwatorskie przy baldachimie Bazyliki Świętego Piotra. Arcydzieło Berniniego powróciło do dawnego splendoru. Włodzimierz Rędzioch miał okazję przekonać się o tym na własne oczy. Swoje wrażenia opisuje w tekście Odzyskał swój blask. Okazuje się, że Polska i cała Unia Europejska zmierzają w podobnym kierunku co Chińska Republika Ludowa, jeśli chodzi o cenzurę. Przestrzega przed tym Paweł Sarafin. Wierzyli w dewizę swego dowódcy, generała Stanisława Maczka: żołnierz polski walczy o wolność wszystkich narodów, ale umiera tylko dla Polski. Jan Józef Kasprzyk przedstawia historię pierwszej polskiej dywizji pancernej. Państwa przykład z pewnością jest powodem do dumy i bezcennym darem dla najbliższych, napisał prezydent Andrzej Duda w liście gratulacyjnym do Zofii i Stefana Gołdów. Po 65 latach po ślubie nadal są szczęśliwi. Z jubilatami rozmawia Maria Fortuna Sudor.
Szkoda byłoby nie zatrzymać się w Brynku, choć na pierwszy rzut oka nic nie zapowiada wrażeń, jakich można w nim doznać. Wystarczy jednak zjechać z krajowej jedenastki, prowadzącej z Lublińca do Tarnowskich Gór, by odkryć prawdziwą perełkę. W dziale Dobre Rady uzasadniamy, dlaczego warto jeść cebulę. Doradzamy, jak wspierać układ immunologiczny oraz wyjaśniamy, kto ponosi koszty za szkodę, gdy coś zrzucimy, stłuczemy czy obijemy w sklepie. W Bliżej życia z wiarą Kamil Krasowski przedstawia historię życia człowieka, który przez długi czas był uzależniony od alkoholu, a dzisiaj pomaga doganiać marzenia osobom w kryzysie. Długotrwałe przebywanie w pozycji siedzącej i związany z tym niedobór ruchu powoduje liczne negatywne konsekwencje zdrowotne. Podpowiadamy, jak zadbać o postawę ciała. To jesienne warzywo ma uniwersalne zastosowanie w kuchni. Jest niskokaloryczne, za to zawiera dużo błonnika. Świetnie więc wpływa na naszą sylwetkę. Dziś prezentujemy przepisy na dietetyczne dżemy i musy z dyni. Serdecznie zachęcam do lektury najnowszej Niedzieli, która sięga głębiej i patrzy dalej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.